Witam Państwa bardzo serdecznie. Cóż to się będzie dzisiaj działo na kanale? Ludzie drodzy, jaka wielka tragedia! Boże drogi, słuchajcie. Dla Polaków pieniędzy nie ma. To wiecie, że nie ma żadnych pieniędzy i od państwa nic nie dostaniesz, a budżet na rok 2026 to jak ci rąbnie po kieszeni, słuchaj. To od przyszłego roku to się już nie pozbierasz. Podniosą wszystko, akcyzy, prąd, gaz, wodę, śmieci to będziemy, te śmieci już za niedługo będziemy chyba, ja nie wiem, słuchaj, płacić będziemy za wywóz, za przewóz, za przetwarzanie, może już sami mamy segregować te śmieci i łaskawie odnosić gdzieś tam, gdzie oni nam powiedzą, no ale przy okazji zapłacić, prawda? No wiecie, jak ten system mafii kaucyjnej przecież wygląda. Gospodarka w ruinie, także niezbyt wiele zarobisz, pensji ci nie podniosą, ale usługi, prawda, media, wszystko pójdzie do góry, utrzymywanie subsaharyjskich, do tego utrzymywanie czerwono-czarnych, sympatycznych sąsiadów z południowego wschodu, jak zachorujesz, jak cię szlag trafi w ogóle w tym świecie, to, no to bardzo jest mi przykro, no ale w szpitalu cię nie wyleczą, bo Ministerstwo Zdrowia nie ma pieniędzy, żeby cię wyleczyć, a posiłki takie tam podają w tym szpitalu, że jakbyś tam poszedł się wyleczyć i nikt by ci jedzenia nie przyniósł, to byś z głodu umarł. Tak to wygląda. Ministerstwo Zdrowia płaci za reklamy teraz w top modelu, żeby ostrzegać Polaków, co robić, żeby nie trafiać do szpitala. Ludzie drodzy, co to się dzieje? Ale wydajemy też na naszych słynnych sportowców, słuchajcie. Na naszych słynnych sportowców. Jest mi trochę wstyd. Mówi o konkursach Pucharu Świata Kobiet w Wiśle, czyli Boże drogi, to jest tutaj niedaleko. Znaczy się niedaleko, daleko, to musiałbym parę godzin iść tam. To wam powiem, ile bym musiał iść. Tutaj 3 godziny na północny zachód, skręcić trochę w lewo, potem odbić jeszcze, prawda, na północ, no takie może z 5-6 godzin to bym musiał iść przez góry, żeby tam do Wisły dotrzeć i żeby tam, prawda, wyzwać na pojedynek Adama Małysza, no ale on z tym wąsem, prawda, wąs to kiedyś był wąs, no to wiecie, jak to się z wąsem to się chodziło, tutaj mężni ludzie chodzili z wąsami, tak przynajmniej mówiono w tym śmiesznym ostatnio serialu 1670, 1670. No ale tam w tej Wiśle, drodzy Państwo, był organizowany konkurs Pucharu Świata Kobiet i ten szef zawodów, Andrzej Wąsowicz, on mówi tak: Polacy zostali zmuszeni przez Międzynarodową Federację Narciarską do organizacji zawodów w środku tygodnia, słuchajcie. W środku tygodnia zorganizowano zawody w skokach narciarskich w Wiśle. To tam ta skocznia przy tej ulicy stoi, to jak skaczesz z tej skoczni, to możesz pod samochód wpaść. Ludzie, ja to widziałem, jaki to jest obiekt wspaniały. Wydane 500 000 złotych na pustki, czyli wydano 500 000 złotych na organizację konkursu Pucharu Świata i zrobiono to w środę, czy tam w czwartek, przez które najlepszym zawodniczkom na świecie robi się przykro. Widzicie, zrobili przykrość najlepszym zawodniczkom na świecie.
Za swoje podejście do wiślańskich konkursów obrywa szef światowych skoków Sandro Pertile. Ludzie zemścili się na Polakach. Pertile po tym tekście już się do mnie w ogóle nie odezwie, powiedział Wąsowicz. Po tym, co ten szef tutaj, organizator tego konkursu w Wiśle, prawda, skoków narciarskich, powiedział do tego Pertile, że on będzie bardzo teraz niezadowolony i zniesmaczony i teraz się chyba zemści w ogóle jeszcze bardziej na tych polskich działaczach tych skoków narciarskich. To ja nie wiem kiedy, słuchajcie, te konkursy będą organizowane, prawdopodobnie w poniedziałek o 6 rano im zrobią te konkursy, jak wszyscy już w ogóle do roboty po weekendzie będą jechać i nikt tam na tą skocznię nie przyjdzie, bo panie chciały, słuchajcie, poskakać. Panie też chciały poskakać, chciały być nowymi Małyszami, prawda, nowymi Stochami, Żyłami. No żony mają, prawda, mężów skoczków, no to teraz będą mężowie, prawda, skoczkiń, czy jak to się mówi? Chyba pani, która skacze, no to już nie jest skoczek, no chyba że skoczek to jest też pani, no ale to będzie skoczkini w tej nowej nomenklaturze językowej. Więc tutaj sprawa naprawdę nie wygląda ciekawie, no ale ja myślę, że kobiety, które jeszcze muszą sobie poskakać, bo to kariera jest do zrobienia, słuchajcie. Tam, gdzie wcześniej robili faceci jakieś nieznaczące kariery, bo przecież te skoki narciarskie w stylu tego Małysza, Stoka, Żyły, czy tam jeszcze kogoś innego, to mnie tak mało interesuje, zresztą nie wiem, kogo to może interesować i dlaczego z naszych pieniędzy jest wydawane 500 tysięcy, słuchajcie, złotych na organizowanie konkursu Pucharu Świata w skokach. I dla kobiet jeszcze. Ja nie wiem, czy te panie, które na przykład mają tutaj troszkę tego ciałka, to nie będę obrażał, chociaż to jest bardzo przecież fajne, taka z gór Maryna jakaś tam, prawda, i tak dalej. Ale czy jak ona skoczy, słuchajcie, to czy, nie wiem, grawitacja jej tam nie przeważy, czy nie zleci, ludzie drodzy? No przecież to jest niebezpieczeństwo. To jest niebezpieczeństwo, jak się jedna uprze, jak się zdecyduje, no to przecież to jest wiadomo, jak to jest, drodzy państwo. Te wszystkie panie, które mają za dużo tutaj z przodu, to mogą mieć nawet problemy z kręgosłupem. Przecież to te mięśnie kręgosłupa, prawda, tutaj to muszą utrzymać ten cały pion tutaj, a gdzie tam jeszcze na tej skoczni. Przecież jak to się odbije z tej skoczni, jak to poleci, to zleci jak kamień. To nawet nie doleci do tej ulicy, tam pod samochód nie wpadnie i całe szczęście. Ale oni zorganizowali te konkursy w czwartek, gdzieś tam, czy w środę. W piątek podczas zawodów kobiet na skoczni i tak było nieco lepiej niż dzień wcześniej. Teraz obserwowało je kilkadziesiąt osób, ludzie! Wcześniej było kilkanaście osób, bo to widać przy tej skoczni, a w piątek już było kilkadziesiąt osób, więc to jest kapitalna naprawdę sprawa. No wielka tragedia, że pani, która skacze na nartach, zjeżdża ze skoczni, nie ma obserwatorów w stylu 2 milionów, 3 milionów, bo to jest to podziwiać, no po prostu baba, która skacze na nartach, prawda, za pieniądze podatnika pół miliona wydano, no ja bym dał te pół miliona na przykład matce chorego dziecka, na przykład na nowotwór, bo zbiera na operację. Nie! Nie damy tutaj, damy na promocję skoków narciarskich, bo tym razem kobiety będą sobie skakać. Wcześniej dawaliśmy na Małysze, na inne, na dziwolągów. Z Małysza zrobili celebrytę przygłupa, prawda, który z Polską ma tyle wspólnego. O czym mówiłem zresztą wielokrotnie, nie chce mi się już do tego wracać, co Wałęsa z wolnością.
No ale celebrytą jest, popromuje witaminki, popromuje Ministerstwo Zdrowia, jak mu powiedzą, Ministerstwo Cyfryzacji, Ministerstwo Edukacji Narodowej, wszystko będą promować, byleby tylko ich podziwiać, bo nagle oto, słuchajcie, pani wychodzi, bierze narty, staje tam na samej górze i ja będę tutaj po prostu jechał do Wisły celowo, żeby zrobić z siebie wariata, po prostu wow, bo pani skacze na nartach z górki, no. Ja myślę, kapitalna sprawa, jeśli chodzi o promocję zdrowia psychicznego w Polsce, bo wyczyn sportowy nie ma żadnego znaczenia. Ona sobie może skakać i jak jej to pomoże utrzymać ciało w dobrej formie, to niech sobie skacze. Tylko dlaczego ja mam za to zapłacić? Ja sobie idę w góry, żeby być zdrowym, żeby być silnym polskim mężczyzną, ale przede wszystkim działam na rzecz kultury. A nikt mi nie da reklamy, nikt mi nie zapłaci. Ludzie drodzy, ale na moich live'ach jest więcej ludzi niż tutaj przyszło na skocznie oglądać te panie, Boże, kilkadziesiąt osób. Cóż za wielka tragedia. Czyli wywalili 500 tysięcy po prostu w błoto, bo ci, którzy przyszli tutaj na ten konkurs cały tych wszystkich pań, prawda, śmiesznych, zawodniczek z tego Pucharu Świata. Boże drogi, jaką ona ma minę, jak ona płacze tutaj, że nikt nie przyszedł jej oglądać, ona chciała skakać tam, prawda. Ona była, nie wiem, może to była związana z rodziną Małysza, ale zapłacili 500 tysięcy. Nikt nie przyszedł, nikt nie zapłacił za bilety, słuchajcie. Telewizji nie było, reklamodawców nie było, bo jak tego nikt nie ogląda, no to pieniądze wyrzucone w błoto. A kto zapłacił za to? A to właśnie ty, Buraczyno, zapłaciłeś! Idź sobie do Lidla teraz kupić piwko z racji tego. To renomie polskich skoków nie przystoi. Przecież uważa się nas za potęgę w tym sporcie. Za jaką potęgę w ogóle? W sporcie jesteśmy potęgą, bo ktoś założył narty i skacze, a naszych kibiców za jednych z najbardziej oddanych, wręcz zwariowanych. No ja myślę, że zwariowanych to jest bardzo dobre słowo, bo trzeba być wariatem, żeby tam siedzieć, patrzeć po prostu, jak jakiś głupek skacze, czy 105, 108, 70, czy się wywróci. Jakie to ma znaczenie? Wyczyn sportowy nie ma żadnego znaczenia. Skoki kobiet nie są tu jednak na tyle popularne, żeby zachęcić fanów do płacenia za bilety, a przede wszystkim do przyjazdu do Wisły w ciągu tygodnia i to w godzinach, kiedy wielu nie wróciło ze szkół czy pracy. No jak mają jeszcze pracę, no to ja myślę, że no to moim marzeniem byłoby pojechać. Pozostał żal, <laughs> ludzie, chociażby dlatego, że w ostatnim okresie Polki swoimi dobrymi wynikami udowadniają, że zasługują na obecność wyników pod skocznią. Ale po co? No ludzie drodzy, na litość boską. Najlepsze skoczkinie. No mówiłem wam, że to są skoczkinie. No tak jest napisane, skoczkinie. Świata zdziwione. Przykro widzieć takie obrazki w Polsce. Dlatego trzeba było przeprowadzić wiślańskie konkursy w czwartek i piątek. Początkowo FIS chciał je zmieścić w planach na weekend i bezpośrednio przed zawodami skoczków. To jednak niemożliwe logistycznie i organizacyjne pomieszczenie wszystkich na obiekcie w tym samym czasie byłoby bardzo trudne. Ludzie drodzy, ludzie drodzy! 100 tysięcy bałwanów stojących pod skocznią i po prostu 500 skoczków rywalizujących o to, kto tam skoczy dalej, bo to jest wielki wyczyn, prawda, tego świata. Ja myślę, że powinno się to wszystko pozamykać i wszyscy ludzie się powinni natychmiastowo od tego sportu zawodowego, tego, bo to jest, drodzy Państwo, lans. To jest celebryta lansujący się następnie później Wśród tych sportowców jest bodaj najwięcej buraków zaraz po tych influencerach, aktorzynach. To ja mówię, oni nie zasługują na to, żeby w ogóle generować jakikolwiek majątek czy kapitał, czy zyskać status sławy, czy mieć emeryturę dożywotnią, tak jak są po niektórzy, z racji tego, że celem ich życia był cel arbitralnie egoistyczny. Bo od tego człowieka nic nie dostajesz, od wyczynu sportowego nic nie dostajesz, a jak tego nie rozumiesz, to po prostu wypad. Tak to wygląda. Także bardzo jest mi przykro, Sandro Pertile otwarcie groził Polakom wyrzuceniem Wisły z kalendarza Pucharu Świata Skoczków. Ostatecznie udało się utrzymać zawody, a FIS wymusił na organizatorach dołączenie także konkursów skoczki niestety w ciągu tygodnia zupełnie przed rywalizacją mężczyzn, czyli biedne kobiety, dyskryminacja, wielka tragedia, słuchajcie. Skoczkinią, kim jesteś? Skoczkinią jestem. Jestem skoczkinią. No widzicie, jak to wygląda. Pieniążki poszły wydane, skoczkinie sobie poskakały, jakaś pani tam skoczyła, jakaś pani, nie wiem, miała tutaj za dużo i się wywróciła, bo to ja mówię, to są przeciążenia potężne dla tych. No ale panie skaczą, bo panie też chcą być w centrum uwagi, w centrum wydarzeń, no i jak najwięcej sportowców, jak najwięcej celebrytów, influencerów, tiktokerów, prawda, aktorzyn i jak najwięcej tutaj reklam dawajcie, bo my chcemy zarabiać, myśmy swoje życie już tutaj przekierowali na wspaniałe tory osiągnięcia sukcesu, będą się modlić, Boże, ja chcę być jakąś sławną tam skoczkinią, jak Ola Mirosław. Wydaje mi się, że Ola Mirosław, słuchajcie, to jest też wielka Polka. No ja sądzę, że reklama z bankiem, którą dostała, to podobnie jak Iga Świątek. Iga Świątek, no jak w tych reklamach się wypowiada, no to lepiej, żeby tam się nie wypowiadała, może zbyt dużo, bo widać, że tam z trudem to wszystko jakoś jej wychodzi, to mówienie. Odbijanie piłeczki też jest fajne, wydaje mi się kapitalne, ale Ola Mirosław dostała reklamę, no i tam wspina się po murku tutaj i bank zapłacił za to, że się Ola Mirosław wspina po murku i nie pozwolili jej powiedzieć <laughs> ani jednego słowa, więc chyba zbyt wiele do powiedzenia jednak też nie ma. No ale macie buraczyny reklamę z bankiem, trzeba było się wspinać! Co żeś mówił temu dziecku swojemu? Nie wspinaj się po ścianie, bo zlecisz i łeb skręcisz, prawda, kark. Nogę złamiesz! A Ola się wspinała po ścianach i ma reklamę z bankiem. I teraz sobie siedzi spokojnie, pije sobie kawkę, powspina się jeszcze, powspina się, połazi po ścianach, prawda? I będzie sobie żyła spokojnie. A ty, buraku, do roboty! Do roboty zasuwaj! Nie ma tutaj oglądania się na nic. Trzeba utrzymać skoczkinie, trzeba zapłacić, trzeba na podatki wydać, trzeba opłacić wszystko, co jest po prostu zepsute, co jest ułomne, żeby było fajnie, żeby było miło, żeby igrzyska, prawda, trwały. Wpadajcie także na drugi kanał Króla Pustkowia. To tyle z mojej strony. Pozdrawiam bardzo serdecznie. Hej!